Oh my god, bro. Oh, hell no, man.
Że co?
Tak, nadszedł ten dzień. Robimy wielki powrót do Five Nights at Freddy's Security Breach. O, ja nie mogę. Jaka to będzie nostalgia dla mnie. A, pamiętacie w ogóle jeszcze niedokończoną serię właśnie z FNAFa Security Breach? Dzisiaj od początku postaram się przejść całą grę. A potem od razu Ruin. A więc dobra, lecimy Play Security Breach, New Game. No i co? Oh yeah.
Ladies and gentlemen, boys and girls, Fazbear Entertainment would like you to put your hands together for the one, the only Freddy Fazbear.
Oh yeah. Fazbear Entertainment. Tu, tu, tu. Ja nie mogę, no nie gadaj. Tu, tu, tu. Ja nie mogę, co jest? Tu, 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 tu. Nie, to jest... To jest coś. To jest... To jest coś mocnego. <laughs> Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dobra. O, oła. <laughs> Montgomery Gator. Roxanne Wolf. Glamrock Chica. Freddy Fazbear. O nie, zaczyna się. Zaczyna się. Pa, patrzcie na to. Alert. <laughs> Dziecko znalezione. No i co? Grzegorz wszedł do Freddy'ego. I właśnie tak to się skończyło. Ja nie mogę jeszcze ten helpy, nie gadaj. Okej, safe mode. Oh yeah. Dobra. Lecimy. Jest!
Time already. I am
Czekajcie, jest może język polski?
experiencing malfunction.
Dobra, nie ma. Okej.
The recharge cycle is not complete.
Will you shut up?
Who said that?
I did. I'm down here.
O, to ja.
Down where? I still do not see you.
Nadal cię nie widzę.
You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside.
My stomach hatch? That place is reserved for oversized birthday cakes and piñatas.
Okej.
It is not a safe play area.
O Jezu, ale lag. O, ale lag był.
There you are.
There? Tu jesteś. Skanowanie oczywiście.
Scanning complete. How odd. Your guest profile is unknown to me. Who are you?
Kim jesteś?
I... I'm Gregory.
Grzegorz. <laughs> O, Grzegorz.
Hey.
Grzegorz.
I will notify the main office. Oh, connection error. I cannot connect to the main network.
It's her. She cut you off. She's not going to let you call for help until she finds me.
O, piłka.
Who? Who is looking for you?
Twoja matka?
Your mother?
I hear footsteps.
That is the security guard. She can help.
No, no, I don't trust her.
Why not?
I don't know who she is, but she's trying to get me.
O.
Is there some other way for you to communicate with me besides talking so loudly?
Weni. Weni.
Ah, take this. It is a novelty Freddy Fazwatch.
O, Freddy Fazwatch. Okej, dobra, Freddy Fazwatch, czyli coś, czego potrzebujemy.
What was that?
I am sending you an encoded message.
Okej, tab.
Hello, Gregory. It is me, Freddy.
Cześć Gregory, to ja, Freddy.
I will escort you to the main entrance. However, I am unable to leave this room. You should have no problem. There is a button on the wall that will open the door to the back room. I will make it accessible to you now.
Dobra, e, czyli z tego co wiem, musimy prze-, teraz przedostać się tam. Ja tą część myślę, że będę speedrunował, chociaż w sumie to nie jest takie proste, jak ja w tą grę nie grałem, nie wiem, z pięć miesięcy może. O, tu jest guzik. Oj. Dobra.
Well done, Gregory. There is an open-air vent inside the maintenance room. You will have to climb through the ventilation system and release
Mhm. Dobra.
me from the outside.
E, żeby zapisywać. Dobra.
Jest. A mogę wziąć latarkę? Czy nie zbyt? Czekajcie chwilę. Tu się miałem dostać, ale gdzie jest Fredziak? Fredzio. O kurde, <laughs> dobra, nie, spo-, nie spodziewałem się, że to się otworzy. Fredzio jest tam, my musimy... Kurde, my musimy iść przez went, przez wenty, więc... Teraz tu idziemy.
Your performance was perfect tonight. Thank you.
O.
Your hair is beautiful. Your tail is beautiful.
<laughs> Twój...
Everyone was watching you.
Każdy ciebie l-, l-, kocha.
Everyone watched.
Ja nie wiem, ja nie wiem, czy kocham Roxy, tak szczerze. Mm. Na pewno Chikę lubię i Springtrapa. Ale w tej części chyba będzie Burn, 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 kurde, Burn Trap. O, Mo-, Monty rozwście-, rozwścieczony. Oczywiście. Tu zaraz niedługo będzie Chica. Chickender. O, już słyszę nawet. Uuu, ale gra. Ja nie mogę, dobra, teraz mi się takie czasy przypominają. Czekajcie chwilę. Options, controls, y, mouse sensitivity. Jest tu gdzieś może F O V? Jest tu gdzieś może F O V? A, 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 a. General F O V może? Nie, chyba nie. O, dobra, tak jest. Tak jest lepiej. Chwila. A, tu jest drugie okno na Chikę, no dobra. W sensie drugi węd na Chikę bardziej. O, i my lecimy tu.
Ladies and gentlemen, thank you for visiting, and we hope you enjoyed the show. Freddy and the gang are pretty tired, but they'll be back again next week after a few days of scheduled maintenance.
Okej. Okay. Ladies and gentlemen.
Make your way to the front of the building, where you will be given novelty glasses and a voucher for
A, backstage pass. O, siema, robocik!
where you will sign a legal disclaimer releasing us of all liability for anything that might have happened during your visit.
Ja nie mogę. Ej. Dobra, tak szczerze, wiecie co?
Have an awesome night, and we'll see you again soon.
Chica. Tak szczerze, ja to ladies and gentlemen. Request level. Co? To my możemy wejść do Chiki? Ej, nie gadajcie. Ej. O.
E, off limits. <laughs> Nie ma autografów. E, Monty musi odpocząć do następnego show. O kurde. Okej, dobra. E, Tam chyba musi się dziać niezła rozróba. Czekajcie, co, jaką my mamy misję? Release Freddy. Aha, dobra. Już wiem, już wiem. Fredziak jest tutaj. Tylko co my potrzebujemy?
The stupid door won't open.
Oh, you are going to need a photo pass to open the door.
Photopass.
Apologies, I assumed you had one already.
O, o, o. Patrzcie, patrzcie. To jest nasz pierwszy gifcik.
You should be able to find one at a convenience counter.
Party full. Dobra, czekajcie, sprawdźmy misję. E, missions, find a Freddy Photo Pass. Backstage pass jakiś. Ale nie, o, scena Foxy'ego w dodatku. Ej, cieka... Czy to nie jest guzik z Help Wanted? Trochę wygląda. Właściwie. O, zapis gierki. A, Request Freddy. O, no tak, tu, no. Ej, dobra, teraz już mi się powoli zaczyna przypominać. Tu oczywiście otwieram prezencik od Freddy'ego. Photopass. Dobra.
Good job. Now, please come let me out.
Dobra, ja tu sobie posprawdzam, bo tu na pewno był jakiś jeszcze gifcik. Na pewno. Mm. Problem jest w tym, że nie mam latarki, więc sobie nie sprawdzę, czy tu jest jakiś gifcik, czy nie, ale... Ale są stare pluszaki z FNAFa i... Jest Bonnie. Jest... Czekajcie, co to jest? Nie wiem. Jest czapka z Helpim. Jest wszystko. Dobra, let's go. Mamy fotopasa, Freddy, Fazbearze, idziemy po ciebie. O Jezus!
Way to go, superstar! I knew you could do it.
<gasps>
I know how to get you out of here. Climb back into my chest cavity. There is still time, but you must hurry.
Co jest, jak to wygląda?
If I am spotted, I will certainly be taken back to my room.
Oj.
I will escort you to the main exit through the utility tunnels.
Ale chciałbym go w nos dotknąć. Gdzie ty się patrzysz?
It is the safest path.
Co tam jest?
Okay, but you better be careful moving around. I don't want to be crushed and twisted into a meat pretzel.
Okej, come at the to control Freddy. Nie no, spoko. Ej, dobra, właściwie <laughs> ja bym chyba nie chciał wchodzić do Freddy'ego.
My chyba teraz, czekajcie, missions get to the main lobby of Pizzaplex, czyli tutaj? To jest, tutaj. Mhm, mhm. Y, tu będzie wspinający się endoszkielet, więc y, wypatrujcie. O, no. Ej, serio on tak wcześnie był? Jakby... Okej, zakaz y, Montiego. Ktoś tutaj sobie sprząta?
If you're down here, say something.
O.
She's down here. We have to go back.
Do not worry, Gregory. Even if we are spotted, you are safe with me. She would never suspect we are traveling together. However, we should still do our best to avoid her.
Okej. Nigdy nie będziemy sus.
I feel you are broken.
Don't worry about it. I'm fine.
No, I feel that something is wrong. I am taking you to the first aid station.
There's no time. I'm fine.
Co jest? Czekajcie, my musimy iść tu? Tak, chyba. E.
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
Ja nie mogę. Ja ten tekst zawsze zapamiętam.
Officer Vanessa, I do not know how I got here.
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
Well, you totally blew it tonight, you know. Your system crashed and you ruined the show. Now, parts and services have you on reduced power.
Okej, czyli system Freddy'ego padł i przez to nie mógł zrobić show.
Set a safety. One more thing to deal with.
I apologize.
Ej, to może dlatego Monty był ten...
Look, there's like fifteen minutes from closing and some kid is sneaking around backstage.
E, wkurzony, bo nie mógł dokończyć swojego show.
If you see anything, notify me immediately.
Ej, w sumie?
I already alerted the others. Now go back to your room.
Okej, czyli Freddy musi iść do swojego pokoju.
I told you she was after me.
I said nothing. I will keep you safe. Let us go.
Okej, czyli Freddy musi iść do swojego pokoju, ale on nie chce. Czyli... Ej, lol, czekaj. Ej, tędy nie przechodzi. A nie, dobra, bo mamy tędy. Ja nie mogę.
Where are we?
We are now under the Pizzaplex.
Ech.
These utility tunnels connect all the attractions.
Jesteśmy pod Pizzaplexem.
We can go anywhere in the building?
Correct. Fazerblast, Monty Golf, Roxy Raceway. They are all accessible to staff, with high enough clearance, of course.
Okej.
Guests are never allowed down here, but, uh, yours is a special situation.
Teraz chyba tutaj. Dobra, teraz idziemy na górę. O nie, low power.
O nie. E, Freddy is out of power. Dobra. Aha, godzina aż.
I am terribly sorry. The recharge cycle had not yet completed when I found you.
O, dobra.
You must continue without me. I will guide you on your Fazwatch in case you get into any trouble.
Okej, czyli musimy się porozumiewać z Freddy przez Fazwatcha.
Don't know if I can do this alone.
Bla, bla, bla. Misja, find the lobby. Okej, i... Czy to właśnie będzie Chica? No kurde, oczywiście, że tak.
It's Chica. Maybe I could distract her with something.
Okej. Press E. Dobrze. Dobrze, dobrze. Chica je śmieci. Okej. Dobra. A blue, a red. Okej. Lecimy, musimy.
This area is off limits.
Oż. Oż kurczaki. Dobra. Dobra. E, Okej, sprinting and stamina. Mhm. Bla, bla, bla. Okej, a ja wam powiem tyle, ja się strasznie cykam, jakby, mimo że znam tą grę, bo oglądałem u takich youtuberów jak, nie wiem, Admiros, e, lub, nie wiem, Disowski. Okej, już wiem, co tu się wydarzy. Każdy, kto grał we F NAF Security Breach, oczywiście wie, co się teraz stanie. Wkurzony Montygator, Alligator, Monty Snack, Be Right Back. O kurde. Jezus. Spadam stąd. O Jezu. Gdzie? Gdzie? Ja nie mogę. Dobra. <laughs> O nie!
Well done, Gregory. You found a security office. You should be quite safe here. The doors were designed to keep our highly trained security staff safe in the Event of an emergency.
Ta well done. Czekajcie.
As long as the doors stay closed, which they will, as long as there is ample power.
Mm.
Freddy! The power's only at fifteen percent and they're pounding on the door! How am I gonna get out of here?
Do not panic. You should see an interface on the security desk. Hold on while I make it accessible to you. There, you can now activate security protocols.
Okej.
Your Fazwatch is now connected to the security. Those boxes on your minimap are nearby security cameras.
O! Dobrze.
When movement is detected by the camera's motion sensors, you should see red alert icons.
Okej. E...
Switch between the cameras to find a safe path out of the office and to the main lobby.
Jak mam... Czekajcie, jak ja mam przełączyć się pomiędzy kamerami? A, tu? Nie, nie tu. Czekajcie, jak ja mam się pomiędzy kamerami... A, dobra, tak. Okej, Monty mi nawala w drzwi. Czyli... Dobra, ale... Chwila, czekajcie. Okej, i to jest co? Dobra, tu zapisuję swoją gierkę. Ale czekajcie, to jest co? Okej, no, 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 wiem, wiem, wiem. To jest... Okej. Cameras. Where Chica? O nie. A, Chica jest tu. Czekajcie. Okej.
Who wants candy?
O! A! Jezus. Wystraszyłem się. Czyli czekajcie, gdzie ona jest? Bo już wiem tak, już wiem, o co chodzi.
Let's go. Dobra.
Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex is now closed, meeting nighttime protocols.
O nie. E.
No, wait, I'm still here.
O nie.
Now what am I supposed to do?
Okej.
How unfortunate, Gregory.
Okej, e, misja skończona.
But there is still hope. You should be able to escape when the security doors reopen at six A M.
six A M.
Keep moving and try not to draw attention to yourself. If there is another way out, I will help you find it.
Aha. Dobra, zapis gry. Zapisujemy sobie. No i co? I... No i chyba widzimy się w następnym filmie. Więc ja byłem Antix i widzimy się w następnym filmie z serii Five Nights at Freddy's Security Breach. Cześć.